Czytanie z Księgi Tobiasza. Ja, Tobiasz, w noc Pięćdziesiątnicy, po tym jak pogrzebałem umarłych, wykąpałem się i poszedłem na podwórze. I położyłem się pod murem dziedzińca. Z powodu upału miałem twarz odkrytą. Nie zauważyłem, że ptaki siedziały nade mną na murze. Wtedy spadły ich ciepłe odchody na moje oczy i spowodowały bielmo. Poszedłem do lekarzy, aby się wyleczyć. Ale im więcej smarowano mi je maścią, tym bardziej oczy moje wygasały z powodu bielma, aż w końcu całkiem oślepłem. Przez 4 lata byłem niewidomy. Wszyscy moi bracia smucili się z mojego powodu. Achikar utrzymywał mnie przez 2 lata, zanim wyjechał do Elimajdy. W tym właśnie czasie żona moja Anna, wykonując kobiece roboty, przędła. Odsyłała to wszystko pracodawcom, a oni dawali jej za to zapłatę. 7 dnia miesiąca Dystros odcięła przędzę i odesłała ją pracodawcom. Oni dali jej pełną zapłatę i dodali do tego koziołka. Kiedy koziołek szedł do mnie, zaczął beczeć. Zawołałem wtedy żonę i powiedziałem, skąd ten koziołek, czy nie pochodzi on z kradzieży? Oddaj go właścicielom, nie wolno nam bowiem jeść niczego, co pochodzi z kradzieży. A ona mi rzekła, jest to podarunek dodany mi do zarobku. Nie wierzyłem jej i powiedziałem, żeby oddała go właścicielom i wstydziłem się z tego powodu za nią. A ona odpowiedziała, gdzie są teraz twoje ofiary, gdzie są twoje dobre uczynki? Teraz jest już wszystko o tobie wiadome. Oto Słowo Boże.
Dzisiaj mamy szczególną Eucharystię z modlitwą za mężczyzn, bardzo konkretnie za waszych mężczyzn, czyli konkretnie pojawiających się w waszym życiu, z którymi jesteście. Niektórzy z was mogą mieć na myśli też tych, którzy odeszli już do Pana, czy to będą dzieci, czy to będą małżonkowie, czy ojcowie, albo też i o tych, którzy są wam przeznaczeni, pisani i za których się modlicie, bo na nich czekacie. To może być bardzo różna sytuacja, albo tacy, do których zaraz wrócicie do domu po adoracji. I czytając dzisiejsze słowo, tak patrzę, że o takiej relacji do mężczyzny, kobiety mówi Księga Tobiasza. To, co nam Paulina przeczytała, to jest drugi rozdział Księgi Tobiasza.
I pokazuje, cała ta księga pokazuje małżeństwo jedno, które już się realizuje, Anny i Tobiasza, i później drugie małżeństwo ich syna, też Tobiasza młodszego, z Sarą. Czyli wyczekujący małżonka i małżeństwo, które jest doświadczane w bardzo różny sposób. I myślę, że to doświadczenie Anny w księdze Tobiasza może być taką inspiracją dla nas do modlitwy kobiety za mężczyznę, kobiecego serca za mężczyznę. Ta modlitwa z waszej strony, przynajmniej ja pokazuję Księga Tobiasza, jest naprawdę modlitwą heroiczną, że po kolei znosicie różne rzeczy, które są u panów. Sobie coś, głupio powiedzieć, wymyślają i potem trzeba jakoś za tym iść. Głupio powiedzieć, wymyślają, dlatego że Tobiasz w tym wszystkim był wierny Bogu. Ale w momencie, kiedy było przesiedlenie, kiedy też znalazł się w Niniwie i wszystkie domy, wszyscy jedli normalnie jak poganie, to u Tobiasza w domu było, że my będziemy jedli tak, jak przykazuje prawo. No i tego, oczywiście to jest decyzja bardzo dobra, decyzja głowy domu, ale w konsekwencjach dotyka nie podniebienia mężczyzny, tylko kobiecych dłoni, kobiecych pomysłów później na posiłki i na wszystko, co po kolei robi. I tak to jest z reguły, że coś tam mężczyzna wymyśli, powie, a potem kto to ogarnia, kto to musi gdzieś przemyśleć, żeby to zadziałało. I to mówimy o takiej codzienności. Jeszcze jak to jest jakaś akcja, to mężczyzna spakuje samochód, nie? On już wtedy jakoś to zrobi, ale jak coś jest takiego codziennego, mozolnego, to bardzo często spada na was. Później Tobiasz, który zachowuje prawo, i znowu, dobrze, że zachowuje prawo, dobrze, że idzie za głosem Bożym, ale konsekwencją było to, że skonfiskowali ich majątek. Napisane jest w pierwszym rozdziale Księgi Tobiasza, zabrali mu wszystko oprócz żony i syna. Dlatego, że grzebał umarłych, których zabijał król z narodu wybranego i król ich potem szukał, gdzie są te ciała i nie mógł nigdy znaleźć, bo Tobiasz od razu ich grzebał. I jak się o tym dowiedział, że to jest ten człowiek, który poświęcał swoje życie dla tego dobra, ale to swoje życie, kiedy nocami chodził grzebać, to też i nocami nie było go przy żonie.
Nocami nie było go w domu. Inne miały mężów. Anna, no, gdzie jest twój mąż? No, mój grzebie teraz. Poszedł na gorliwości swojej, mówię mu, żeby nie chodził, ale on znowu i znowu. A gdzieś dzisiaj też gdzieś poszedł grzebać kogoś, bo słyszał, że... I nie dość, że mu tłumaczy, to później musi z tym doświadczeniem, że z tego powodu właśnie zabierają, konfiskują im majątek. Decyzje, które są gdzieś podejmowane, a później cierpienie kobiety. Kiedyś słyszałem takie zdanie, i ono chyba jest słuszne, nie wiem, to wy macie w domu, ale że to takie wydawanie pieniędzy na to, tutaj koszulka, tutaj tamto, tutaj znowu troszeczkę więcej tych zakupów. A mężczyzna jak coś kupi, to z reguły to jest albo samochód, albo taki aparat, albo taki motor, albo takie ogrzewanie, może niepotrzebne zupełnie, ale akurat tak już, to jest taka już, to jest dużo tych pieniędzy. I to jest ta różnica. I to jest też w przypadku rodziny Tobiasza i Sary, Tobiasza i Anny, że jak już on coś zrobił, to to już jest grube. Jak są konsekwencje, to są grube. Zmieniła się władza, Tobiasz odzyskał, rodzina Tobiasza odzyskała pieniądze i teraz jest to dzisiejsze czytanie, jest pięćdziesiątnica, odzyskali wszystko i jest uczta radości. Uczta na pięćdziesiątnicę przygotowana na pewno nie przez Tobiasza. Cała rodzina jest, wszyscy razem, cieszą się przy stole i ktoś przynosi informację, zabili twojego rodaka. I Tobiasz idzie go pogrzebać. Zostawia ucztę, wszyscy mówią dookoła. Przecież już za to oberwała cała rodzina. Już za to wszyscy cierpieli. A on znowu idzie to zrobić. Posłuszny głosowi Boga. Idzie w wierności Bożej. Ale nie pyta Annę, czy mogę, czy to zniesiesz, czy jest uczta, ja z niej wychodzę, że idę zrobić znowu to samo. Po nocy grzebania wraca do domu tak zmęczony, że nie dochodzi do domu. Nie jest napisane, że chociaż nie jest, że zmęczony. Zmęczony już nie trafia do domu, tylko zasypia u bram domu. Nie dał rady wejść. Nie wiem, czy kobiety mają takie zmęczenie, żeby nie dotrzeć do domu. Mój dobry przyjaciel w dniu ślubu Też tak nie dał rady dotrzeć do żony w noc poślubną. Po prostu porozwoził całą rodzinę. Porozwoził już jak dojechał do domu, gdzie czekała żona, to zasnął w samochodzie. A to jest historia właśnie z Adrianem, którego wspaniały człowiek, ale tak mają mężczyźni. To jest ten Tobiasz, który po całej tej robocie po prostu zasnął, już nie dał rady wejść. I tego dnia, kiedy tej nocy, kiedy zasnął, gołębie narobiły na jego oczy i stracił wzrok. I teraz zobaczcie, to jest historia małżeństwa. To jest historia, która w różnych wymiarach mówi też o was. To nie jest tak, że to jest odległe. Mówi o waszym małżeństwie. Mówi o waszych zmaganiach, o waszym zmęczonym mężu, o waszej pracy w kuchni, o tym, co on robi dobrego, jak jest stróżem prawa czasami w domu, stróżem modlitwy. Wiele z tego jest wspaniałych rzeczy. Ale tutaj po tej nocy, gdy nie miał siły wejść i tego stracił wzrok, Tobiasz staje się ciężarem dla domu. Może być sytuacja choroby, którą mieliście w domu, gdzie mężczyzna zachorował, gdzie stał się dzieckiem, gdzie trzeba było go prowadzić, że przestał utrzymywać dom. Wszystko stało na Annie. Ale tutaj dodatkowym bólem było to, że cały dom może powiedzieć, nie mówiliśmy ci, żebyś tego nie robił. Bo czasem tak jest, kiedy jest jakiś wypadek albo coś. Nie mówiliśmy ci, żebyś nie kupował motoru. Nie mówiliśmy ci, żebyś już zmienił tę pracę, albo żebyś nie grał w coś. No i to się stało i cierpi cała rodzina. Ale mężczyzna gdzieś w tych swoich krokach, kobieta chyba tak nie ma, że ona słysząc raz, drugi, trzeci, to zrobi taki krok myślenia o domu. A mężczyzna, tak jak Tobiasz, konsekwencje wszyscy muszą wziąć na siebie, muszą, nie muszą, biorą. Niepytani. I w tym wszystkim te pretensje gdzieś potrzebują się zamieniać na modlitwę. I dzisiaj, jak stajecie w modlitwie za panów, swoich konkretnych panów, to najprawdopodobniej stajecie jak ta Anna, takim czy innym bólem. To nie jest modlitwa, pomodlimy się za mężczyzn. Tak ładnie brzmi na ogłoszeniu. Ale w praktyce, jeżeli to ma być modlitwa za twoich mężczyzn, To oni są kochani, ale jednocześnie bardzo dużo też i cierpisz z ich powodu. Oni są fantastyczni, ale jak wylewasz łzy, to najprawdopodobniej przez nich albo z ich udziałem, bo coś takiego jest. Ale i tak ich kochasz. I tak są tak ważni w twoim życiu. I to się gdzieś łączy tak jak w Annie, żonie Tobiasza, która utrzymuje swojego męża, nie wie, jak długo to będzie trwało, czy to jest do końca życia, która zaczyna się martwić o to, czy syn wyjdzie, będzie miał żonę, skoro tata nie może o to się już martwić, bo jest niewidomy, to jak to będzie? I to jest cała, cała historia dramatu toczącego się dalej, gdzie matka modli się za syna, modli się za swojego męża. Nie rozumie tej modlitwy, nie rozumie działania Bożego, czemu wierny Bogu i czemu tak się stało. I do tego wszystkiego jeszcze, i to też jest doświadczenie waszej modlitwy w domach, przychodzi moment, kiedy nagle wybucha się, kiedy przelewa się. To jest ten moment z tym koziołkiem. Jak Anna pracując, otrzymała zapłatę i ludzie znali jej sytuację. Wiedzieli, że ona utrzymuje dom. Jak oprócz zapłaty dali jej koziołka, dali jej więcej. Czasem tak jest, że tak się po prostu, gdy widzi się zapracowaną kobietę samą utrzymującą dzieci w tej samotności, że się jakoś inaczej reaguje też w zapłatach czy w hojności, jeżeli są takie możliwości. I tego doświadczyła Anna. I wraca z tym do domu. Tobiasz, widząc, słysząc tego koziołka, zaczyna dopytywać, oskarżać, tak odbierany jest, że oskarża, chociaż on dopytuje, czy to na pewno nie jest koziołek z kradzieży. Dla kobiety, która haruje, żeby utrzymać rodzinę, utrzymać gospodarstwo, podejmuje się innych prac, która prowadzi męża, która próbuje wydać swojego syna i wszystko jest na niej. I gdy słyszy takie słowa, to chyba możecie siebie usłyszeć, waszą reakcję. Sobie tylko mogę wyobrazić, bo kilka razy coś takiego widziałem. Ta reakcja po prostu, że to jest krzyk rozpaczy. Krzyk rozpaczy w tym wszystkim, który i tak sprawi, że za chwilę kolejnego dnia będziesz robić znowu to samo. Ale że się przelewa. I w tym Anna pozostaje dalej kobietą modlitwy. Dalej się modli za swojego męża. Dalej jest cała dla niego.
Kobiece serce, kobieca modlitwa, która jest inną modlitwą niż modlitwa Tobiasza. Ona nie jest tak połączona z rodziną. Modlitwa Tobiasza jest tutaj modlitwą, że on tak staje, tak trochę odłączony. Jakby nie było rodziny. Po prostu modli. Tak jakby, jak mówi o swoim cierpieniu, to potem jest modlitwa Tobiasza, że chce już umrzeć i prosi Boga o śmierć. Że będzie chyba lepiej mojej rodzinie, jak ja umrę, już mnie nie będzie. To jest trzeci rozdział Księgi Tobiasza. Że przestanę być ciężarem, tak jak jest teraz. Bo dodatkowo jak nie widzę, to jeszcze właśnie są takie pomówienia, które robię. I Tobiasz to widzi. Czy widzi, nie widzi, tylko sercem widzi, że tak jest i prosi Boga o śmierć. Czy dla Anny ta śmierć byłaby lepsza czy gorsza? Nie chodzi o to, żeby w to wnikać, tylko żebyście zobaczyły dzisiaj w tej modlitwie, która ma być za waszych panów, żebyście zobaczyli realizm tej modlitwy, który jest inny niż modlitwa mężczyzny. Jest, bym powiedział, bardziej bolesny. Jak jest matka bolesna, nie mówimy o modlitwie świętego Jana bolesnej pod krzyżem, tylko o matce bolesnej. To jest taka modlitwa. Wy się tak modlicie. Tak się modli Anna. I do takiej modlitwy dzisiaj was zapraszam. Za waszych panów. Bardzo konkretnej, trudnej. Za tych, którzy są tak ważni, najważniejsi w waszym życiu, a jednocześnie za tych, przez których najczęściej płaczecie. I to nie zmienia waszej miłości. Być może ją sprawia, że jest większa, cokolwiek sprawia. Nie jestem kobietą, żeby móc tutaj, wy wiecie, co to się w was dzieje. Ale bądźcie takie w tej modlitwie. Bądźcie całe sobą, prosząc Boga, który słyszał Annę i słyszy też modlitwę waszą.